Ponad trzydzieści procent kobiet i dwadzieścia pięć procent mężczyzn doświadczyło przemocy domowej, niezależnie od wieku, statusu ekonomicznego, wykształcenia, rasy, orientacji seksualnej czy wyznania. Pandemia koronawirusa SARS-CoV dwa spowodowała, iż wiele osób jest zmuszonych do pozostania w domu. Niestety skutkiem ubocznym izolacji czy też kwarantanny jest uwięzienie ofiary ze sprawcą przemocy. W Polsce w dwa tysiące dwudziestym roku funkcjonariusze policji odnotowali osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt pięć przypadków osób, co do których istnieje podejrzenie, że były dotknięte przemocą. Z kolei liczba wypełnionych formularzy Niebieska Karta w roku dwa tysiące dwudziestym wynosiła siedemdziesiąt dwa tysiące sześćset jeden. W samym powiecie rybnickim liczba interwencji policyjnych związanych z przeciwdziałaniem przemocy wyniosła około pięć i pół tysiąca. Jeśli jesteś świadkiem, ofiarą przemocy lub jej sprawcą, zgłoś się do Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, Ośrodka Pomocy Społecznej, Policji, Prokuratury, Ośrodka Zdrowia, szkoły, Sądu Rejonowego lub Zespołu Interdyscyplinarnego do spraw przeciwdziałania przemocy. Dzwoń pod numer Kryzysowy Telefon Zaufania sto szesnaście sto dwadzieścia trzy. Ogólnopolski Telefon Zaufania dla dzieci i młodzieży w wieku od siedmiu do osiemnastu lat sto szesnaście sto jedenaście. Policja dziewięć dziewięć siedem lub sto dwanaście. Pogotowie ratunkowe dziewięć dziewięć dziewięć. Ogólnopolski Telefon Niebieska Linia osiemset sto dwadzieścia zero zero dwa. W Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie w Rybniku funkcjonuje punkt interwencji kryzysowej. W ramach punktu interwencji kryzysowej mieszkańcy powiatu rybnickiego mają możliwość skorzystania z konsultacji psychologa, telefonu zaufania, grup wsparcia, programu korekcyjno-edukacyjnego dla sprawców przemocy, psychoterapii i porad prawnych oraz szkoły dla rodziców.